Witam na moim kanale poświęconym grom FPS i zapraszam do mojej recenzji Grida 2. Zanim jednak wyłączycie ten film i wyślecie mi pozdrowienia składające się z wyrazów niekoniecznie cenzuralnych, to wiedzcie jedno. Czekałem na tę grę bardzo długo i jak już wpadło mi w ręce, to nie zawaham się jej użyć. Mam więc nadzieję, że wybaczycie mi jednorazowe odstępstwo od gatunku gier FPS i z zaciekawieniem obejrzycie moją wideorecenzję tytułu, na który mnóstwo graczy czekało dobre kilka lat. Mój głos może być trochę zniekształcony ze względu na przeziębienie. Na wstępie zaznaczę, że seria Grid to nie jedyna seria gier z autami w roli głównej, w jaką dane mi było grać. Będąc wieloletnim graczem, miałem okazję grać w takie tytuły jak Colin McRae, Richard Burns Rally, TOCA, Need for Speed, R-Factor czy też Live for Speed. Myślę, że to daje mi dobrą bazę do wypowiadania się na temat gier wyścigowych, niekoniecznie z perspektywy hardkorowego fana symulatorów, bo takim po prostu nie jestem. Jeśli szukasz symulatora z krwi i kości, który wyciśnie z ciebie ostatnie soki, to powiem na wstępie, że Grid 2 taki nie jest. Niniejszą recenzję zrobiłem używając kierownicy Logitech Driving Force GT, a w samej grze poziom trudności ustawiłem początkowo na średni. No ale dosyć gadania, czas wsiąść za kółko, wcisnąć gaz do dechy i poczuć swąd spalonej gumy, bo to jest to, co każdy facet kocha najbardziej. No może oprócz swojej kobiety. Recenzując Grida 2 nie da się nie porównywać tejże gry z jej poprzedniczką, która została wydana w roku 2008 i zebrała wtedy bardzo dobre noty. Oceny oscylowały wtedy w granicach 90%, a sam tytuł zebrał wierną rzeszę fanów, którzy grają w tę grę do dziś. Czy w takim razie Grid 2 ma szansę podbić serca fanów wirtualnych wyścigów po raz kolejny? I tutaj sprawa się mocno komplikuje, ponieważ w internecie aż roi się od skrajnych opinii na temat gry. W dużej mierze są to komentarze od graczy, którzy ciętym językiem wypowiadają się o usunięciu widoku z kokpitu. Tuż za nimi znajdują się ci, którzy wyliczają, co zostało usunięte względem Grida 1. Na liście znajdują się m.in. brak członków zespołu, brak wyścigów Le Mans, brak wyścigów samochodów turystycznych, czyli WTCC, czy też brak możliwości sterowania wspomagaczami takimi jak chociażby kontrola trakcji. Nie jest jednak tak źle, jakby się można było tego spodziewać. Grę zaczynamy w sposób bardzo klasyczny. Musimy zdobyć trochę rozgłosu, aby zainteresowały się nami poważne firmy. Interfejs pokazujący nasze osiągi stylizowany jest na portal YouTube i na przykład po każdym wygranym wyścigu licznik fanów pnie się do góry, a my zyskujemy na popularności. Kariera w trybie dla pojedynczego gracza kręci się wokół wymyślonej ligi wyścigowej WSR, World Series of Racing. Nasze zadanie polega na promowaniu tejże ligi i wygrywaniu wszelkiej maści wyścigów. Z biegiem czasu, gdy liga staje się coraz bardziej znana, pojawiają się czasem urywki filmowe komentujące nasze poczynania, a także migawki z serwisów społecznościowych, które są niewątpliwie miłym dodatkiem do gry. Ta w cudzysłowie otoczka fabularna jest moim zdaniem dość dobrym rozwiązaniem, a na pewno lepszym niż miało to miejsce w pierwszej części gry, gdzie aby odblokowywać kolejne zawody, trzeba było po prostu zbierać punkty reputacji. Kolejną zmianą względem części pierwszej jest sposób pozyskiwania nowych aut oraz odblokowywania nowych lokacji.
W Gridzie 2 kolejne sezony odbywają się z reguły na innych kontynentach, więc nie możemy sobie dowolnie przeskakiwać pomiędzy np. driftem na japońskich torach, a wyścigami amerykańskich muscle carów. Samochodów nie kupujemy, tylko po każdym ważniejszym wyścigu stajemy przed wyborem jednego z dwóch prezentowanych nam aut. Dodatkowo możemy wziąć udział w eventach, w których należy pobić czas przejazdu danym samochodem, a kiedy już nam się to uda, to auto wchodzi w nasze posiadanie.
Concentration. You need to use every trick in the book to outwit your opponent. Remember though, contact means disqualification.
Niestety o żadnym modyfikowaniu naszego pojazdu mówić nie możemy. Twórcy po prostu nie przewidzieli opcji tuningu.
You're pulling out a lead.
Jedyne co możemy zrobić, to zabawa naklejkami sponsorów oraz zmiana felg. Jak w Gridzie 2 prezentują się więc zawody? Oprócz standardowych wyścigów jest też przejazd przez checkpointy, próby na czas, czy też dobrze wszystkim znane zawody w driftingu. Mi najbardziej przypadły do gustu trzy nieco mniej standardowe tryby. Pierwszy z nich polega na starciu pomiędzy dwoma kierowcami na krętej drodze. Nie wydaje się to zbyt ekscytujące, prawda? No cóż, trzeba do tego dodać pewien drobny szczegół. Otóż każda kolizja zaliczona na trasie oznacza koniec wyścigu. Kolejny tryb nosi nazwę Live Routes. Biorąc udział w zawodach tego typu, gracz musi mieć na uwadze, że minimapa lub jak kto woli radar po lewej stronie jest wyłączony, a trasa generowana jest automatycznie, więc nigdy nie wiadomo, jak będzie wyglądał kolejny zakręt. Całkiem ciekawie wygląda również zabawa z wyprzedzaniem pick-upów. Działa to w ten sposób, że gracz musi wyprzedzić możliwie jak najwięcej pojazdów na swojej drodze, które celowo jadą wolniej. Każde wyprzedzenie daje nam punkty, a jeśli uda nam się szybko dogonić następny pojazd, to punkty łączą się w komba. Każda mała kolizja oznacza utratę nowo zdobytych punktów, więc trzeba jechać bardzo ostrożnie, ale i szybko. Tym bardziej, że poziom trudności jest tutaj mocno wyśrubowany i nie jest tak łatwo wygrać takie zawody. Jak w najnowszym gridzie prezentuje się model jazdy? Na pewno inaczej niż w części pierwszej. Jak już wcześniej wspomniałem, nie możemy włączyć lub wyłączyć wspomagaczy takich jak kontrola trakcji, a sami twórcy nazwali ten system True Feel.
Try and keep it clean out there.
Ma on w założeniu sprawić, że model jazdy jest kombinacją gry arkadowej oraz symulatora. Twórcy zaznaczają więc, że wszelkie systemy wspomagające jazdę są na stałe wyłączone, ale złośliwości graczy na forach końca nie widać, bo sami nie wiedzą, czy wspomagacze są rzeczywiście wyłączone, czy po prostu gra sprytnie pomaga graczowi, nie oferując przy tym możliwości ingerencji w odpowiednie opcje. Zdania na temat tego zabiegu są mocno podzielone, ale moim zdaniem model jazdy jest bardzo przyjemny. Nie ma tutaj mowy więc o bezmyślnym wbijaniu pedału gazu w podłogę przez cały wyścig, czy też ścinania zakrętów na torze.
Keep the car sideways and hold the lead.
Za to drugie dostajemy przewinienie, a za to pierwsze wycieczkę na niekoniecznie przyjemne pobocze lub co gorsza ścianę.
Don't slow down. Your timer isn't looking so healthy.
A na takową wpaść wcale nie trudno, bo każde auto prowadzi się zauważalnie inaczej, a próba nachalnego przejazdu przez dany odcinek kończy się podziwianiem modelu zniszczeń, który jest tak na marginesie domyślnie włączony od samego początku gry.
5 seconds to go before the next checkpoint.
Wizualnie prezentuje się on bardzo dobrze, elementy karoserii efektownie odpadają, a poważniejsze uszkodzenia pojazdu oznaczają trudności w jego opanowaniu. Nie tylko model uszkodzeń jest bardzo ładny, doskonale również prezentują się lokacje, w których startujemy.
All right, you need to beat this challenge to keep the car.
W ciemno można było zakładać, że modele aut będą dopracowane w najdrobniejszych szczegółach i tak faktycznie jest.
Nie wszyscy jednak spodziewali się tak dopracowanych elementów pobocznych, jak na przykład wieża Eiffla, która upiększa wyścig w Francji. Latające helikoptery, fajerwerki w wyścigach nocnych, oślepiające słońce, czy też iskry sypiące się przy bliskich starciach z przeszkodami są świetnym dopełnieniem całości. Szkoda jednak, że czasami ten efekt psuje dosyć uboga bitmapa nieba, no ale i tak nie ma tutaj czasu na jego podziwianie w ferworze ryczących silników i palonej gumy. A te efekty dźwiękowe są wzorowo zaprezentowane. Silniki brzmią soczyście, tak jak powinny, a pisk opon jest bardzo sugestywny. Spokojnie można więc uznać, że oprawa audiowizualna stoi na bardzo wysokim poziomie. Dobrą wiadomością jest też to, że do podziwiania tego wszystkiego nie potrzebujemy komputera z NASA.
There goes our first elimination. Stay out from the back.
Gameplay, który widzicie, nagrywałem na ustawieniach maksymalnych i przy nagrywaniu miałem od 50 do 60 klatek na sekundę. Do jakiego rodzaju gracza jest więc Grid 2 kierowany? Na pewno nie dla hardkorowego fana symulacji, ponieważ tutaj jej po prostu nie znajdzie. Nie ma tutaj widoku z kokpitu, co w chwili zapowiedzi Grida 2 wywołało niemałą burzę.
One more out of the race.
Temat ten nadal jest gorący, a gracze ochoczo bojkotują ten tytuł właśnie ze względu na brak wyżej wspomnianego trybu kamery.
You're in with a shot at a top 3 finish. Make it happen.
Codemasters, czyli ludzie odpowiedzialni za tę grę, tłumaczyli to swego czasu tym, że takiego widoku używa wedle ich statystyk tylko 5% graczy. Usunęli więc widok z kokpitu, obiecując dzięki temu zabiegowi znaczny wzrost wydajności gry, co jest oczywiście ukłonem w stronę graczy na konsolach. Jeśli więc nie przeszkadza Ci brak widoku z wnętrza pojazdu i lubisz wirtualne wyścigi oferujące pewien poziom realizmu, to jest to gra dla Ciebie.
Two more to go.
Osobiście nie mogłem się od niej oderwać przez pierwsze kilka godzin zabawy, a to przecież dobry znak. Niestety nie udało mi się przetestować w pełni trybu multiplayer, ponieważ w dniu premiery serwery były tak przeciążone, że połączenie było dosyć często zrywane. Jeśli będziecie ciekawi mojej recenzji trybu multiplayer, to bardzo chętnie ją zrobię, gdy wszystko będzie już działało tak jak powinno. Zapraszam wszystkich chętnych do zabawy w sieci. W tym celu wystarczy wejść na moją stronę facebookową, a tam już ustalimy wszystkie szczegóły. Zapraszam również tam tych z Was, którzy mają do mnie jakieś pytania lub prośby. Wszystkie Wasze wiadomości czytam i dziękuję Wam za wsparcie. Jeśli ten materiał Wam się podoba, to tradycyjnie dajcie znać w komentarzach. Polecam również inne moje filmy i zachęcam do subskrybowania kanału. Wszystkie filmy nagrywam Full HD na maksymalnych ustawieniach graficznych. Materiały staram się przygotowywać profesjonalnie, więc będzie mi bardzo miło za okazanie wdzięczności w jakiejkolwiek formie. Cześć na razie, trzymajcie się.